Ostatnio opowiadałem o początkach czarnoskórych w armii amerykańskiej, od amerykańskiej wojny o niepodległość do hiszpańskiej wojny domowej. Dziś od II wojny światowej dalej. W okresie II wojny światowej pojawiła się kampania Double V, podwójne V, czyli podwójna Wiktoria. Promowały ją gazety afroamerykańskie. W liście do redaktora gazety z 1941 roku pytano, dlaczego półamerykanin miałby poświęcić swoje życie w wojnie i sugerowano, że czarni powinni dążyć do podwójnego zwycięstwa. Pierwsze V oznacza zwycięstwo nad wrogami z zewnątrz, drugie oznacza zwycięstwo nad wrogami wewnątrz. Pomysł ten stał się sprawą narodową i ostatecznie przekształcił się w wezwanie do działania w fabrykach i służbach, które wspierały wysiłek wojenny. Poniekąd nawoływano, by czarni Amerykanie nie jeździli na front i nie ginęli, za co i tak by nie otrzymali należytych im honorów, a w zamian wspierali żołnierzy, ale działając w kraju, na przykład pracując w fabrykach. Pomimo wysokiego wskaźnika rekrutacji do armii amerykańskiej, Afroamerykanie nie byli traktowani jednakowo. Nadal na paradach, nabożeństwach, w transporcie i w stołówkach panowała segregacja rasowa. Ustalono limit tylko 48 pielęgniarek afroamerykanek, a kobiety były oddzielane od białych pielęgniarek i białych żołnierzy przez większą część wojny. W końcu zwerbowano więcej czarnych pielęgniarek, gdy tych białych zaczęło brakować. Te zostały przydzielone do opieki nad czarnymi żołnierzami. W samej marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych służyły tylko 4 Afroamerykanki. Wielu czarnych amerykańskich żołnierzy służyło swojemu krajowi z wyróżnieniem podczas II wojny światowej. Było aż 125 tysięcy Afroamerykanów, którzy przebywali za granicą podczas II wojny światowej. I było to ponad 6% wszystkich żołnierzy stacjonujących za granicą. Podczas II wojny światowej żołnierze afroamerykańscy służyli we wszystkich dziedzinach służby. W środku bitwy o Ardeny w grudniu 1944 roku generałowi Eisenhowerowi bardzo brakowało zastępczych oddziałów dla istniejących białych kompanii. W związku z tym podjął decyzję, aby zezwolić 2000 ochotników czarnoskórych żołnierzy na służbę w wydzielonych plutonach pod dowództwem białych poruczników w celu uzupełnienia tych kampanii. Plutony te służyły z wyróżnieniem, a według sondażu wojskowego przeprowadzonego latem 1945 roku 84% sklasyfikowano jako bardzo dobrze, a 16% dość dobrze. Mimo to plutony te były często przedmiotem rasistowskiego traktowania przez białe jednostki wojskowe w okupowanych Niemczech i po zakończeniu działań wojennych w Niemczech zostały szybko odesłane do starych, segregowanych jednostek. Mimo protestów ci dzielni żołnierze afroamerykańscy zakończyli wojnę w swoich starych, niezwiązanych z walką jednostkach. Mimo że ci żołnierze zostali zapomniani, To eksperyment ten okazał się sukcesem, małym, ale ważnym krokiem w kierunku trwałej integracji podczas wojny koreańskiej. No właśnie, 26 lipca 1948 roku prezydent Harry Truman podpisał zarządzenie 9981 integrujące wojsko i nakazujące równe traktowanie. Zabronił także, zgodnie z prawem wojskowym, wygłaszania rasistowskich uwag. Desegregacja wojska nie została zakończona przez kilka lat, a jednostki składające się wyłącznie z czarnych żołnierzy przetrwały jeszcze długo. Ostatni całkowicie czarny oddział został rozwiązany dopiero w 1954 roku. I przyszła wojna koreańska. A wraz z tą wojną pojawił się pierwszy czarny lotnik Stanów Zjednoczonych. Był to Jesse Leroy Brown, który służył od października 1948 roku. Zginął, gdy jego samolot został zestrzelony w Korei Północnej. Nie był w stanie skoczyć na spadochronie ze swojego samolotu i pomyślnie wylądował awaryjnie. Jego obrażenia i uszkodzenia samolotu uniemożliwiły mu opuszczenie maszyny. Biały kolega ze eskadry wylądował awaryjnie w pobliżu Browna i próbował go wydobyć, ale nie dał rady. Brown zmarł z powodu odniesionych obrażeń. Jako ciekawostkę dodam, że jeden z amerykańskich statków wojskowych nazywał się USS Jesse Brown właśnie na cześć tego żołnierza. W 1950 roku Korea Północna najechała Koreę Południową, a Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny. Oddziały afroamerykańskie stanowiły część grupy zadaniowej. 24 listopada 1950 roku 300 tysięcy chińskich żołnierzy przeszło szturmem przez rzekę Yalu, a większość czarnych 503 Batalionu znalazła się bezpośrednio na linii ognia. Źle wyposażona jednostka przegrała bitwę, a wielu żołnierzy zostało zabitych lub wziętych do niewoli przez Chińczyków. Warunki w ich więzieniach były tragiczne, było zimno i brakowało jedzenia. Afroamerykańscy żołnierze spędzili w więzieniach do 3 lat. Chińscy oprawcy wierzyli, że Afroamerykanie są szczególnie narażeni na antyamerykańską propagandę z powodu dyskryminacji, z jaką spotkali się w domach. W rezultacie Chińczycy poddawali Afroamerykanów antykapitalistycznemu i antyimperialnemu praniu mózgu częściej niż białych odpowiedników. Wojna w Wietnamie przyniosła wiele wspaniałych osiągnięć Afroamerykanów, w tym 20, którzy za swoje czyny otrzymali Medal Honoru. Podczas konfliktu Afroamerykanie byli nadreprezentowani w niebezpiecznych rolach służbowych i bojowych i ponieśli nieproporcjonalnie wyższe straty. Liderzy praw obywatelskich protestowali przeciwko tej dysproporcji w pierwszych latach wojny, co skłoniło do reform, które zostały wprowadzone w latach 67-68, w wyniku czego wskaźnik ofiar spadł. W 1967 roku prezydent Johnson wręczył Medal Honoru specjalistom armii amerykańskiej za bardzo szczególny rodzaj odwagi, nieuzbrojony heroizm współczucia i służby dla innych.
Oczywiście osobą, która otrzymała ten tytuł, był Lawrence Joel. Joel był pierwszym żyjącym Afroamerykaninem, który otrzymał Medal Honoru od czasu wojny meksykańsko-amerykańskiej. Był medykiem, który w 1965 roku uratował życie żołnierzom amerykańskim w zasadzce w Wietnamie i sprzeciwiał się bezpośrednim rozkazom pozostania na ziemi, przechodząc przez ostrzał Wietkongu i zajmując się żołnierzami, mimo że sam został postrzelony dwukrotnie. W 1989 roku prezydent George Herbert Walker Bush powołał generała armii Colina Powella na stanowisko przewodniczącego połączonych szefów sztabów, czyniąc go najwyższym rangą oficerem w Armii Stanów Zjednoczonych. Powell był pierwszym i jak dotąd jedynym Afroamerykaninem, który zajmował to stanowisko. Generał William Kip Ward został oficjalnie mianowany pierwszym dowódcą nowego dowództwa Stanów Zjednoczonych do spraw Afryki 10 lipca 2007 roku, zaś 20 stycznia 2009 roku Barack Obama został prezydentem Stanów Zjednoczonych, co czyni go z urzędu pierwszym afroamerykańskim dowódcą naczelnym Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Tak wyglądała droga militarna Afroamerykanów w Stanach Zjednoczonych. Długa droga od niewolnictwa i pełnienia w wojsku funkcji gorszych, mniej prestiżowych, a często bardziej niebezpiecznych, do przejęcia władzy w szeregach armii. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam na Instagrama Światowej Historii, kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się. Cześć.